Cześć, jesteśmy w Skale, w siedzibie firmy GIGA Internet, lokalnego operatora telekomunikacyjnego. Zapraszam Was do środka na krótki spacer. Tutaj nasze biuro obsługi klienta. Dzisiaj na stanowisku jednym jest Justyna, na drugim Monika. To dziewczyny przyjmują naszych klientów na co dzień. Zapraszam Was dalej. Kolejnym pomieszczeniem jest pomieszczenie zespołu call center. Dziewczyny zajmują się telefoniczną obsługą klientów. Teraz zaprowadzę Was do zespołu sprzedaży i uzgodnień projektowych. Ten zespół zajmuje się uzgadnieniem przebiegu trasy do projektu FERC. Teraz zapraszam Was do szefa, do gabinetu szefa. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Trwa spotkanie, ale chciałam przedstawić tutaj naszego szefa Arkadiusza Koćmę.
Bardzo mi miło.
Może żebyśmy nie przeszkadzali, to zapraszam dalej na górę. Chodźcie do sali konferencyjnej, zobaczymy, co się tam teraz dzieje.
Bartek, może zdążymy, sprawdza, nie? Proszę, na obszarze tutaj różową linią zaznaczone są obszary, gdzie budujemy na średnim napięciu.
Nie da się wybrać jednej flagowej akcji, w której bierzemy udział, bo angażujemy się w wiele inicjatyw. Wspieramy to, co ważne: bezpieczeństwo, kulturę, wspólnotę. Dziś pomagamy w świątecznej zbiórce żywności, jutro wspieramy zawody piłkarskie, turniej jiu-jitsu, a innym razem uczestniczymy w lokalnych wydarzeniach. Technologia to nasza codzienność, ale też szansa dla innych. Dlatego organizujemy warsztaty z technologii światłowodowej dla młodzieży. Pokazujemy im, jak to działa, jak to się robi. Za tym wszystkim stoją ludzie, czyli nasi pracownicy. Angażują się, bo wiedzą, że warto. To tworzy nie tylko firmę, ale i zespół. Działamy lokalnie, odpowiedzialnie, razem.